Dzień dobry, z tej strony Adrian Szpakowski. Dzisiaj zaprezentuję Państwu BMW serii 3 o oznaczeniu 18D z 2020 roku. Zapraszam. Oznaczenie 18D, czyli pod maską mamy silnik diesla o pojemności 2 litrów, 150 koni mechanicznych, 8-stopniowa automatyczna skrzynia biegów oraz napęd na tylną oś. Samochód jest w pięknym niebieskim kolorze, a kod lakieru to C31 Portimao Blue. Samochód wyposażony jest w pakiet stylistyczny M, nadający mu sportowego charakteru, kamery 360 stopni, z przodu, z tyłu oraz dwie w lusterkach, reflektory w technologii LED, dwukolorowe aluminiowe felgi w rozmiarze 18 cali, przyciemnione tylne szyby, nagłośnienie hi-fi, elektrycznie składane lusterka, fotele sportowe, połączenie alkantary oraz skóry. Ponadto fotele są wyposażone w pompowanie trzymania bocznego oraz odcinka lędźwiowego. Przebieg naszego samochodu to 7869 km. Cyfrowe zegary, sportowa skórzana kierownica z tempomatem oraz z ogrzewaniem kierownicy. Komputer pokładowy sterowany albo za pomocą dotyku, albo za pomocą pokrętła iDrive. Ponadto samochód wyposażony jest w system asystentów, ostrzeżenie przed kolizją czołową, ostrzeżenie przed opuszczeniem pasa ruchu z ingerencją w kierowanie oraz przed zmianą pasa ruchu. Asystent martwego pola w lusterkach. Klimatyzacja w samochodzie jest trzystrefowa. Podgrzewane fotele z przodu. Widok zza kierownicy. Przejdźmy sobie jeszcze do tyłu.
Z tyłu mamy wcześniej wspomnianą trzecią strefę klimatyzacji, oczywiście zregulowaną tutaj temperaturą. Niżej dwa porty do ładowania i oczywiście dwie pary mocowań fotelików dziecięcych i Isofix. Ponadto samochód wyposażony jest w system dostępu komfortowego, dzięki czemu jak zbliżamy się albo oddalamy od samochodu, to będzie nam się odpowiednio otwierał lub zamykał. Tak jak teraz Państwo widzą, dlatego też na filmie troszeczkę wariował, jak tak wokoło niego chodziliśmy. Pełną specyfikację samochodu znajdą Państwo w ogłoszeniu, do którego linku udostępnimy w opisie filmu. Jeżeli zainteresował Państwa ten samochód, to oczywiście zapraszam do odwiedzenia naszego salonu na ulicy Czerniakowskiej 47 w Warszawie, odwiedzenia naszej strony internetowej lub kontaktu telefonicznego. W naszej ofercie mamy stale około 200 samochodów używanych marek BMW i Mini. Dziękuję i do zobaczenia.